Nie tylko ze względów dogmatycznych, religijnych, bardzo źle traktowano ciała osób, które popełniły samobójstwo, chowano ich poza murami miasta, poza murami cmentarza. Uważano, że one porwały się na dzieło Boże, tak? Że one złamały tak potężne tabu, że musiało do tego dojść pod wpływem obcowania z jakimiś siłami nieczystymi, że coś ich właśnie do tego pchnęło, coś zewnętrznego. No, w międzyczasie rozwinęła się psychologia, rozwinęły się w bardzo szerokim stopniu nauki behawioralne i my sobie już doskonale dzisiaj zdajemy sprawę z tego, że depresja przez poetów zwana ciemną nocą duszy, momentem, w którym człowiek zanurza się w tej destrukcyjnej części swojej osobowości, jest po prostu chorobą. Jest chorobą, na którą cierpi coraz więcej osób i chorobą, która może nas doprowadzić do tak dramatycznej decyzji, do takiego stanu, w którym ten ból psychiczny jest już nie do zniesienia. I dziś to wiemy. Dziś to wiemy i dziś nikomu przy zdrowych zmysłach nie przyjdzie do głowy, nie wiem, chowanie osoby, która popełniła samobójstwo poza murami cmentarza. Rozumiemy, że zdrowy psychicznie człowiek nie targnie się na własne życie, że musi dojść do czegoś niezwykle dramatycznego, aby podjęta została taka decyzja.